Halleluja, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty dajesz nam nadzieję, Boże. Panie, że kiedy jestem słaby, Panie, Ty dodajesz sił, Boże. Kiedy jestem smutny, Panie, Ty pocieszasz mnie, Panie.
Jesteś pocieszeniem mym, jesteś pocieszeniem.
Panie, kiedy jestem chory, Panie, Ty przychodzisz z uzdrowieniem, Panie. Jesteś cudownym Bogiem. Jesteś Bogiem nadziei, Panie. Panie, my pragniemy wywyższać Cię całym sercem swym, uwielbiać Cię. Wszystkim, co jest we mnie, wychwalam Cię. Wszystko, co jest cenne, w Tobie mam. Serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz, serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz. Panie, mym pragnieniem wywyższać Cię, całym sercem swym uwielbiać Cię. Wszystkim, co jest we mnie, wychwalam Cię. Wszystko, co jest cenne, w Tobie mam. Serce oddaję Ci, duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, Każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz, serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz, serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz.
Ufam Ci, ufam Ci, ufam Ci.
Serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz, serce oddaję Ci i duszę, Panie mój. Dla Ciebie pragnę żyć, każdy dzień, każdą noc, każdą chwilę daną mi. Czyń ze mną to, co chcesz.
Panie mój, prowadź mnie, czyń ze mną to, co chcesz. Ty wszystko wiesz najlepiej, niech Twoja wola wypełni się.
Usiądźcie na chwilę. Bardzo pięknie jest tak postać w obecności Pana, oddać Mu chwałę, prawda? Wiecie, Kościół to jest fajne miejsce. Mówię to wszystkim tym, którzy nie lubią swojego kościoła. Żeby zaczęli go kochać. Jak myślicie, można kochać coś, czego się nie lubi? Czasami trzeba.
Witam wszystkich jeszcze raz. Wiecie, chciałbym wam taką informację tutaj dać. Jesteśmy z 20 miast. Tutaj na konferencji. Będziemy, bo jeszcze niektórzy są w drodze. Niektórzy są w drodze. I są tutaj tacy, którzy na ostatniej konferencji rok temu w Szczecinie padło takie fajne określenie, które uchwyciło moje serce. Mianowicie, że Coffee House to jest taka rodzina. I są tutaj w tej naszej rodzinie ludzie, którzy są już od dawna w tej rodzinie. Mają ze sobą dużo wspólnego, robią różne rzeczy wspólnie. Jak gdzieś popatrzę tu w lewo, patrzę, Janek siedzi. No to Janek to jest, wszyscy go znają, wiemy, że jak trzeba, jak Kutno, to Janek, że tam są Dni Nowej Szansy i wielu tam się... Jak przyjeżdżamy do Janka na Dni Nowej Szansy, to wiadomo, że tam z Coffee House'ów będą ludzie, prawda? Patrzymy w prawo, Wrocław siedzi też, wiele rzeczy. I to jest taka rodzina, która znają się ci ludzie, prawda? Ale chciałbym też przywitać tych, którzy troszeczkę może dalej są od tej rodziny, ale chociaż też są z Coffee House'ów. I też takich, którzy są tutaj po raz pierwszy. I tam jeszcze Coffee House'ów nie ma. Ale my tu chytrze pułapkę nawet zostawiliśmy i będą tam Coffee House'y. Tak? Witamy szczególnie braci z Nowego Targu, ja widzę, tak? Proszę, chciałbym, żeby przedstawić. I z miasta, i z miasta. Chwała Bogu, tak, właśnie przywitamy tych, którzy są świeży, resztę przywitaliśmy tak ogólnie, tak? Toruń. Proszę bardzo. I brat Sławek jest z Mogilna, tak? Proszę bardzo. A brat Marek jest z Inowrocławia.
I no prawie Wrocław.
Słuchajcie, tutaj tu w tym rzędzie siedzi Kujawsko-Pomorskie tam. Sami nowi, a są z trzech miast, tak? Z trzech, dobrze piszę? Dobrze, koniec, dobrze, trzech. Czy ktoś jest jeszcze po raz pierwszy na konferencji? Piotr, o, jest jeszcze jeden nowy Coffee House, świeżutki i moja żona jest pierwszy raz. Dagmara, przepraszam, zaraz będzie moja żona, to jest Dagmara z Łodzi. Wstań jeszcze raz. Dagmara jest z Łodzi, tam jest świeżutki, jeszcze cieplutki Coffee House przy Zborze Ewangelicznych Chrześcijan. Witamy Cię serdecznie, Dagmara. Miej dobry czas tu z nami. Pozdrowienia dla Twojego zboru. Niedługo do Was przyjadę. Dobrze, i teraz tak, moja żona jest pierwszy raz. Nie wiem, jak to się stało, ale dzisiaj dostałem pochwałę od prezesa, że przywiozłem żonę. To znaczy, nie wiem, jak to się stało, że do tej pory nie była. A to, że dostałem pochwałę, to się strasznie cieszę.
Dostałeś pochwałę tylko dzięki żonie.
No tak. Każdy ma jak, słuchajcie, każdy ma jakiś atut. Ja też mam. To jest moja żona.
Otóż to. Wiesz co, i teraz tak, czy jest jeszcze ktoś po raz pierwszy? O rety. Zosia jest po raz pierwszy. Witamy Zosię na konferencji, chociaż Zosia to jest właśnie ta z tej rodziny. Ona pierwszy raz dopiero przyjechała. Dobrze, kto jeszcze? Brat z Wrocławia? Nie, niektórzy z Wrocławia są po raz pierwszy, rozumiem, że to świeży ludzie w waszym coffee house, tak?
Tak.
Czy nie? Okej, dobrze. Kto jeszcze? Mariusz Tryba jest po raz pierwszy. Chodź tutaj do mnie, Mariusz. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu do mnie. <laughs> Tak. Słuchajcie, chciałbym wam Mariusza szczególnie przedstawić. Ja go nazywam swoim przyjacielem, on siebie nazywa moją prawą ręką. Mariusz, mówię zupełnie poważnie, to jest dla nas wielka radość. To był pierwszy człowiek, którego prawie że 10 lat temu, czy 9 lat temu to było mniej więcej tak, wysłaliśmy jako pierwszego człowieka do ośrodka z naszego coffee house'u. A teraz stoi tu, chwali Boga. I co? Bóg jest dobry. Coś chciałeś powiedzieć?
Od razu tak nie.
No dobra, okej. W porządku. To jeszcze jest pierwszy raz. Chciałbym szczególnie. To już mieliśmy rabkę tak. O, i Bartek, który śpiewał, też jest pierwszy raz. Bartek, serdecznie cię witam z Wrocławia. A, Robert jest jeszcze. Robert tutaj teraz, patrz, nagrywam, jak ja będę do ciebie mówił. Witamy cię serdecznie na naszej konferencji. I Robert to jest bardzo pożyteczny uczestnik, bo będziemy mogli sobie później to oglądać, co tutaj przeżyliśmy.
Mam się pokazać?
Możesz się pokazać. Robert, to jest Robert, to jest Robert. W porządku. Czy ktoś jeszcze?
Robert ma ksywkę Cyberbrat.
Cyberbrat, tak jest. Możecie mówić do niego cyber, krótko.
Cyberbrat.
Albo cybuś.
Cybuś.
Czy jeszcze ktoś?
Cybuś.
No tak. Irena to już jest weteran naszego. Nie wiem, czy można o siostrze tak powiedzieć. No jak powiedzieć ładne słowo mi tak? To jest legenda naszych coffee house'u, tak? Ale jest z nią Alek, jej mąż. Witamy cię serdecznie, Alek. Kto jeszcze? A, jeszcze Ryszard i jak ma twoja żona na imię? Joanna z Nowej Soli. To młode małżeństwo przywiozło to drugie młode małżeństwo. A ich dobrze znacie z Nowej Soli, tak? Violetę i Tadeusza wszyscy dobrze znają. W porządku. Chyba wszystkich już przywitaliśmy.
Jeszcze ja.
Jeszcze Piotrek! Piękny, wstań, Piotrek. Tylko właściwie Piotrka to nie mogę witać jako świeżego, słuchajcie, bo to jest wychowawca z Łękini. Także człowiek absolutnie po uszy z nami, że tak powiem, tak? To nie jest, ja go witam jako tego, który przyjechał pierwszy raz na konferencję, ale nie jako świeżego. Tak? Okej, w porządku.
Już nie świeży jestem.
Ja powiedziałem tylko, że nie ja, to świętego. Dobrze. Słuchajcie, serdecznie jeszcze raz zapraszam was do wzięcia udziału w tej konferencji. A wiecie, jesteście uczestnikami konferencji, to nie znaczy, że przyjechaliście tutaj, aby usiąść tam w tych krzesłach i oglądać to, co się będzie tu działo, tak? Ale uczestnik to jest ktoś, kto bierze udział. Dlatego każdy z was jest zaproszony tutaj, jeżeli chce powiedzieć świadectwo, jeżeli chce podzielić się jakąś myślą, czy cokolwiek. My jesteśmy ludźmi, którzy chcemy wam zaufać i wiemy, że jako pracownicy Coffee House'u będziecie mieli fantastyczne rzeczy do powiedzenia, tak? Zaśpiewajmy jeszcze jedną pieśń. Ale i wiecie jaką? Ja bardzo kocham tą pieśń i chciałbym, żebyśmy jeszcze ją raz zaśpiewali. A powtarzać wam jedno i to samo mi się nie nudzi, mówi Paweł, także możemy zrobić powtórkę. Serce oddaję ci tą pieśń, tak? Panie, mym pragnieniem. To jest przepiękna pieśń, jako taka dedykacja dla Pana Boga, a potem będziemy słuchać słowa, dobrze? Proszę.